Ty świniu, chciałeś mnie udusić, buraku, ćwoku! <coughs> Żeby ci kiedyś to samo zrobili. Zabieraj sobie ten dom, <coughs> ty łopianowa mendo!
Kim jesteś?
Przysłała mnie do ciebie Triss Merigold.
Matko, dręczyły mnie jakieś potworne koszmary. Miałam poznać historię tego domu, podczas gdy śniły mi się meble, które chciały mnie pożreć. Brzmi idiotycznie, ale we śnie było to całkiem realne i wcale nie zabawne.
To dzieło Bożątka. To ono sprawiło, że ludzie uznali dom za nawiedzony, a potem zainfekowało cię swoimi głupimi żartami we śnie.
Szczęście, że udało ci się mnie obudzić.
Znam wiedźmińskie sposoby na takie stworki.
Bardzo ci dziękuję. Te sny były okropne. Mogę się jakoś odwdzięczyć?
Szczerze mówiąc tak. Szukam pewnej dziewczyny, którą widziano w Novigradzie.
Spróbuję ci pomóc. Tylko najpierw muszę zmazać opary tych obłąkanych snów. Znajdziesz mnie w karczmie Złoty Jesiotr. Tam wynajmuję pokój.
A więc jesteśmy umówieni.
Drugi miecz masz na wypadek. Widziałem, że Corinne Tilly wyszła, ale nie chciała nic mówić. Czy to znaczy, że sprawa załatwiona, czy wręcz przeciwnie?
Napaliłem w piecu łopianem. Bożątko tego nie zniosło i uciekło, a Corinne po prostu się obudziła. Nieruchomość jest czysta.
Wspaniałe wieści! Ale nie chcę już tego domu. W nagrodę za pomoc dostaniesz prowizję i to nie małą. <laughs> Oczywiście, jak tylko go sprzedam. Zachodź do mnie co jakiś czas i pytaj śmiało. De Jongherowie nigdy nie łamią danego słowa.
Dziękuję.
Ach, no, prawda jest taka, że już jesteśmy zależni od czarnych. Ekonomicznie.